Od listopada tego roku na stronie P G E można pobrać swój raport dobowo-godzinowy. Ja oczywiście to uczyniłem. Raport pobrałem, więcej w materiale. Aby móc pobrać swój raport, należy mieć konto na stronie P G E, bądź ewentualnie je założyć. Logujemy się na swoje konto. Ja już właśnie się zalogowałem. Wchodzimy w zakładkę Twoje zużycie. Po chwili pojawi się nam informacja nieczytelna, kliknąłem OK. Mamy możliwość zamówienia raportu. Wybieram sobie termin od września do końca września i dostajemy informację, że raport może się generować do godziny nawet czasu. W tym czasie nie możemy generować innych raportów, więc czekamy. Klikamy na ikonkę archiwum raportów i tu nam pojawiają się nasze raporty. Ja wcześniej próbowałem wygenerować raport za miesiąc październik. Niestety brak danych. Więc wygenerowałem kolejny raport. Ten udało się wygenerować. W takim razie przechodzimy do pobierania. Po kliknięciu pobierz okazało się, że jest to plik excelowski. Jest w nim masa informacji, jak dla mnie na chwilę obecną całkowicie nieprzydatna i nieczytelna. Co wy uważacie na ten temat? Czy taki raport komukolwiek jest potrzebny? Czy nie można było tego zrobić w inny sposób? Ocencie w komentarzach. Ja oczywiście serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, dajcie łapkę, to motywuje do dalszego działania. Jeśli macie chęć, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Przyznam szczerze, że myślałem, że raport będzie wyglądał podobnie jak rozliczenie roczne, czyli będę miał wykresy słupkowe i będzie to wszystko fajnie widoczne. Niestety tak się nie stało.